Mateusz, świetny mecz, dobre wejście, no i, no i duża wygrana. Takiego meczu chyba wszyscy potrzebowaliśmy w Podbeskidziu.
Na pewno takie mecze dają nam pewność siebie i, i szczególnie tego nam brakowało, że poprzednie spotkania kończyliśmy zazwyczaj wynikiem dwa jeden i w tej końcówce była nerwówka, a teraz cztery zero i spokojnie dowieźliśmy ten, ten wynik do końca spotkania.
Czyli czyste konto to też jest taki atut tego meczu, który pokazuje, że Podbeskidzie nie tylko jest groźne w ataku, ale też solidne w obronie.
Myślę, że tak. Myślę, że naszą taką bolączką były stałe fragmenty gry i w tym spotkaniu się tego wystrzegliśmy i zagraliśmy na zero z tyłu.
Jak ocenisz twoje wejście w mecz, bo ta bramka to chyba taka bramka, o której marzy każdy młody zawodnik. Przewrotka, piłka wpada do bramki od poprzeczki. Wyglądało to naprawdę nieźle.
Bramka na pewno cieszy, ale myślę, że, że jako drużyna wykonaliśmy dobrą robotę i zagraliśmy dobry mecz i, i trzy punkty zostały w Bielsku Białej.
Czyli teraz na trudny teren do Radomia pojedziecie jeszcze silniejsi, jeszcze mocniejsi.
Na pewno bardziej może pewni siebie i, i, i lepsi o, tą, o te zwycięstwo cztery zero.